Hej, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie zrobię wam poradnik, jak y, grać w G T A R P oraz R D M i takie inne poprzez posiadanie G T A, więc y, przed obejrzeniem materiału zapraszam was do zostawienia suba na moim kanale, bo już mamy siedemdziesiąt subskrypcji, za co bardzo wam dziękuję, jest blisko do siedemdziesięciu pięciu, więc tak.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Y, najpierw wchodzimy na stronę five M kropka net, klikamy Download Client, tutaj możecie to czytać albo nie, potwierdzacie. Teraz dajecie, gdzie to ma być, dajecie OK, wchodzicie sobie w five M jeden kropka exe, to znaczy wam się normalnie pobierze.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
No i tutaj będziecie musieli wybrać folder, w którym będziecie mieli G T A. Yy, ja nie, ja G T A, yy, już mam wybrany, tak jakby folder, w którym mam, bo dzisiaj nawet na streamie graliśmy.
Jamendo dot com.
Zadajcie tak, to wam się pobiera. No i się wam odpala. Dajcie zezwolenie na dostęp.
Jamendo dot com.
I jak widzicie, wam się odpala, tutaj się logujecie, albo możecie kliknąć X i już macie to zrobione, wie-, więc to by było na wszystko.
Jamendo dot com.
Przypominam o zostawieniu subu i łapeczki w górę, jeśli film wam się spodobał. No i co, no i cześć!